Welcome everyone to this session two of our C Y F course.
Witam wszystkich na drugiej sesji naszego kursu Dzieci, Młodzież, Rodziny.
Today we will speak about the importance of children and especially God's view on them that is very different from ours, you will see.
Dziś będziemy mówić o wadze dzieci, zwłaszcza o tym, jak Bóg postrzega dzieci, jak na nie patrzy i jak jego spojrzenie na dzieci różni się od naszego.
I will invite you to open your Bible in Matthew eighteen.
Zapraszam, otwórzcie Biblię, Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty.
I love this chapter and I love to describe it as the chapter about children because Jesus is speaking a lot about children in this chapter.
Kocham ten rozdział. Lubię opisywać go jako rozdział o dzieciach, bo Jezus wiele mówi o dzieciach właśnie w tym rozdziale.
And we will read together verse one to six and ten to fourteen.
Przeczytamy razem od wersetu pierwszego do szóstego i od dziesiątego do czternastego.
And I will read them in the N L T version.
Ja przeczytam to z mojej Biblii.
About that time, the disciples came to Jesus and asked, Who is the greatest in the kingdom of heaven?
W owym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim.
Jesus called a little child to him and put the child among them.
On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli nie odmienicie się i nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Then he said, I tell you the truth, unless you turn from your sins and become like little children, you will never get into the kingdom of heaven.
Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim.
So anyone who becomes as humble as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. And anyone who welcomes a little child like this one on my behalf is welcoming me.
A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje.
But if you cause one of these little ones who trusts in me to fall into sin, it would be better for you to have a large millstone tied around your neck and be drowned in the depths of the sea.
Lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza.
Beware that you don't look down on any of these little ones.
Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie.
For I tell you that in heaven their angels are always in the presence of my heavenly Father. If a man has a hundred sheep and one of them wanders away, what will he do?
Jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka?
Won't he leave the ninety-nine others on the hills and go out to search for the one that is lost? And if he finds it, I tell you the truth, he will rejoice over it more than over the ninety-nine that didn't wander away.
A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały.
In the same way, it is not my heavenly Father's will that even one of these little ones should perish.
Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych.
And this is quite an amazing chapter, and we will need several sessions to go through it.
To naprawdę niezwykły rozdział. Potrzeba będzie kilku sesji, żeby lepiej go zrozumieć.
And first, I'd like to emphasize the fact that Jesus described the kingdom of God as an upside-down kingdom.
Po pierwsze, chciałbym podkreślić ten fakt, że Jezus opisuje Królestwo Boże odwrotnie niż my je zazwyczaj rozumiemy.
Just picture the situation. The disciples and Jesus are walking along the way, they are walking towards Jerusalem, and the disciples are talking together.
Wyobraźmy sobie tę sytuację. Jezus i uczniowie idą drogą, idą w stronę Jerozolimy i uczniowie rozmawiają ze sobą.
They want to know who is the greatest. And I can imagine all the disciples comparing their past experiences.
Chcą wiedzieć, kto z nich jest największy. Mogę sobie wyobrazić, że ci najstarsi dzielą się doświadczeniami.
Maybe Peter saying, oh, this week I cast the demons from two people and they were totally set free.
Może Piotr mówi: o, w tym tygodniu wyrzuciłem demony z dwóch osób.
Wow, praise the Lord.
Zostały całkowicie uwolnione. Wow, chwała Panu.
And he was so proud of what the Lord was able to do through him.
Był taki dumny z tego, co Pan zrobił przez niego.
And maybe James said, oh yeah, Peter, but, uh, you know, I prayed for, um, a crippled man.
Może Jakub powiedziałby: no tak, Piotrze, ale ja pomodliłem się za tego, który nie mógł chodzić i gdy pomodliłem się, wstał
And when I prayed, he just walked up. And he raised up, he was able to walk again. It's just incredible.
i mógł chodzić. To niezwykłe, chwała Panu.
Praise the Lord. And we tend To look at each other this way.
Mamy więc tendencję, żeby patrzeć na siebie w ten sposób.
Who has done the biggest exploits for the Lord?
Kto zrobił więcej?
Oh, this is certainly a man of God.
Kto zrobił więcej dla Pana?
This is certainly a big man at God's sight.
Kto jest takim mężem Bożym?
But is God looking at people this way?
Kto jest wielki w oczach Boga? Ale czy Pan patrzy w ten sposób na ludzi?
Jesus, when he came to his disciples, he asked them a question.
Jezus, gdy przyszedł do swoich uczniów, zadał im pytanie.
What are you talking about? We see that in the parallel Gospel of Luke.
O czym rozmawiacie? Widzimy to w jednej z przypowieści w Ewangelii Łukasza.
And I imagine <laughs> the disciples were a little bit embarrassed.
Wyobrażam sobie, że uczniowie byli troszkę zawstydzeni.
Actually, I'm not sure Jesus was asking a question because he wanted to know the answer.
Nie jestem pewien, czy Jezus ich pytał, żeby poznać odpowiedź.
He knew the answer. That's why he took a little child.
On chyba znał odpowiedź.
He put them in the middle of his disciples and told them, you want to be the greatest in the kingdom, be like this little child.
Dlatego wziął dziecko, postawił je przed nimi, przed uczniami i powiedział: chcecie być najwięksi w Królestwie Bożym? Bądźcie jak to małe dziecko.
And this is totally reversed to the values of the world.
I to jest całkowicie odwrotne do wartości tego świata.
The values of the world tell you, you need to accomplish great things.
Wartości tego świata mówią: musisz osiągnąć wielkie rzeczy, musisz mieć wielkie bogactwa,
You need to have big wealth. You need to have big stature and maybe big size, big muscles, big strength, big power, and you will be the greatest.
musisz być wielkich rozmiarów, musisz być bardzo umięśniony, bardzo silny, potężny. Wtedy będziesz największy.
But in the kingdom of God, the smallest is the greatest.
Ale w Królestwie Bożym ten najmniejszy jest największy, najbiedniejszy jest najbogatszy.
The poorest is the richest. The things are totally reversed, and that's quite amazing.
Rzeczy są całkowicie obrócone i to jest zadziwiające.
And you know, if I would ask you, who is the greatest man of God at your side?
Gdybym spytał was, kto jest największym mężem Bożym obok was?
I'm sure all of you would think about a great evangelist or great pastor.
Pewnie wszyscy pomyślelibyście o największych ewangelistach czy pastorach, bo widzieliście ich nagrania, programy.
You've seen many videos or many programs from this purpose, this person who has inspired you. And I'm sure this is a great person.
One was inspirowały i to na pewno są wspaniałe osoby.
But there may be some surprise when we enter the kingdom of God to see who are the greatest.
Ale może czeka nas niespodzianka, gdy wejdziemy do Królestwa Bożego i zobaczymy tych największych.
One day we were asked, my wife and me, to do the children program in a big conference in Lausanne, Switzerland.
Kiedyś poproszono mnie i moją żonę, żebyśmy na dużej konferencji w Lozannie w Szwajcarii poprowadzili program dla dzieci.
We had big speakers from all over the world, and it was very difficult for us to find helpers to be with us and with the children, because everybody wanted to listen to the speakers.
Było tam wielu mówców z całego świata. Ciężko było znaleźć pomocników, aby chcieli być z nami, z dziećmi, bo wszyscy chcieli słuchać tych głównych mówców.
They didn't want to lose one word because they were sure God wants to, wanted to speak to them through these people.
Nie chcieli stracić nawet jednego słowa z ich ust, bo wiedzieli, że przez tych mówców Bóg będzie mówił do uczestników.
So we find some teenagers, and they came to help us to work with the children.
Znaleźliśmy więc jakichś nastolatków, którzy byli z nami, żeby pracować z dziećmi.
And we had really wonderful times during this, uh, um, three, three days.
Mieliśmy naprawdę cudowny czas przez te trzy dni.
And God really met us with the children.
I Bóg naprawdę spotkał się z nami, z dziećmi.
Um, the last day, on Sunday morning, the organizers, they asked us if we could share testimonies of what happened with the children to the big audience of the adults.
Ostatniego dnia, w niedzielny poranek, organizatorzy poprosili nas, czy moglibyśmy podzielić się świadectwami, co wydarzyło się z dziećmi w tym czasie,
So I came with my little daughter, my oldest daughter, who was a few months old at the time.
aby wszyscy uczestnicy to usłyszeli.
She was in my arms, and I came on the stage and just shared to the people what um, a privilege they had to listen to all these great men of God.
Wziąłem więc ze sobą moją kilkumiesięczną córeczkę, wyszedłem na scenę i podzieliłem się z uczestnikami konferencji, jakim przywilejem jest słuchać tych wspaniałych mężów Bożych, ale że ja chcę się podzielić z nimi moim przywilejem, które, z którego korzystałem przez ostatnie trzy dni, aby chodzić z największymi w Królestwie Bożym.
But I wanted to share with them my privilege to be able for these last three days to walk with the greatest in the kingdom of God. And they smiled, but it was a little bit an embarrassed smile, because I was entering Jesus' way of looking at people.
Ludzie z widowni uśmiechnęli się do mnie, ale było w tym widać trochę zawstydzenia, Bo ja, tak jak Jezus, spojrzałem na ludzi, którzy są najwięksi, nie tak jak my zazwyczaj myślimy.
The greatest are not necessarily those we think about. And I believe Jesus is saying here, look at the children.
Myślę, że Jezus chce nam powiedzieć, spójrz na dzieci.
They will show you how to enter the kingdom.
One pokażą ci, jak wejść do Królestwa Bożego.
They will teach you lessons about the kingdom of God.
Nauczą cię pewnych lekcji o wchodzeniu do Królestwa, bo dzieci są największe w Królestwie Bożym.
And they are the greatest in the kingdom of God. Why? Why is Jesus bringing the children as examples for us?
Dlaczego? Dlaczego Jezus bierze dzieci i stawia je nam jako wzór?
Usually when we speak about children, we see immaturity.
Zazwyczaj, gdy mówimy o dzieciach, widzimy ich niedojrzałość i po części jest to prawdą.
And this is partly true. In First Corinthians thirteen, Paul says, uh, before I was a child, I was reasoning like a child, I was thinking like a child.
W pierwszym Koryntian trzynaście Paweł mówi: wcześniej byłem dzieckiem, myślałem jak dziecko, a teraz jestem dorosłym, więc odłożyłem już to, co dziecięce.
Now I'm an adult and I put aside what was from the childhood. But now, Jesus is showing the children and he says, these are the greatest.
Ale Jezus pokazuje nam dzieci i mówi, one są największe.
Sometimes these are the children who will teach you.
I czasami to dzieci będą uczyć ciebie.
And when we speak about working with children, I'm not speaking about the adults who know it all, who train the children who know nothing.
I gdy mówimy o pracy z dziećmi, nie mówię o dorosłych, którzy wiedzą wszystko i oni mają uczyć dzieci, które nie wiedzą nic.
No, Jesus says you need to take them as examples.
Nie, nie. Jezus mówi, weź dziecko jako wzór, jako przykład.
And actually, Dale Kaufman, our King's Kids founder, said in a seminar a few years ago, I have found seventeen characteristics in the Bible that refer directly to the heart qualities of children.
Dale Kaufman, założyciel King's Kids, powiedział na seminarium: znalazłem siedemnaście cech w Biblii, które odnoszą się do serc dzieci.
If you put children aside and ask yourself, what does God look for in a person's heart when he wants to reveal himself?
Jeśli odstawisz dzieci na bok i spytasz sam siebie, czego Bóg szuka w sercu człowieka, gdy chce mu objawić samego siebie.
If we then compare the heart of a child with that of an adult, we will realize that the average adult is not very humble.
Jeśli porównamy serce dziecka z sercem osoby dorosłej, to uświadomimy sobie, że przeciętny dorosły nie jest zbyt pokorny.
Compared to a child, he is very proud, very corrupt, very suspicious, very narrow-minded.
W porównaniu do dziecka jest bardzo dumny, zepsuty, podejrzliwy, wąsko myślący.
Jesus says, do not look down on them.
Jezus mówi, nie pogardzaj dziećmi.
Don't you see their heart, their ability to relate to me?
Nie widzisz ich serc, ich możliwości kontaktowania się ze mną.
Man looks at outward appearances, but God looks at the heart.
Ludzie patrzą na to, co zewnętrzne, a Bóg patrzy na serce.
So yes, humility is one of childlike characteristics that we need to nurture in our lives.
Więc tak, pokora jest jedną z cech dziecięctwa, które powinniśmy pielęgnować w naszym życiu, ale jest wiele innych cech.
But there are many others, and we will be able to, to seek them <laughs> and to, to discuss about, about it later during the question time.
I będziemy odkrywać je i rozmawiać o nich.
You know, we need to learn from children. I think someone is not suited to work with children he is, he is not humble enough to learn from the children.
Musimy uczyć się od dzieci. Myślę, że nie nadaje się do pracy z dziećmi ktoś, kto nie jest wystarczająco pokorny, żeby od dzieci się uczyć.
Some people say, oh, the children, they are too young.
Niektórzy mówią, o, dzieci są zbyt małe, nie nadają się, nie są wystarczająco mądre, dojrzałe.
They are not qualified. They, they are not wise enough. They are not mature enough. I remember this little child in the Bible, he was called Samuel.
Pamiętam to małe dziecko w Biblii, chodzi mi o Samuela, którego Bóg posłał, aby wypowiadał słowa sądu
And God sent him to speak a word of judgment, actually, to the high priest, Eli,
do Helego, kapłana, który w tym czasie był takim jego ojczymem.
who was almost his stepfather during this time. So that was quite difficult for the child to speak this kind of word to Eli.
To musiało być trudne dla dziecka, żeby wypowiadać takie słowa do Helego.
But Eli said, I want to listen from you.
Ale Heli powiedział: chcę słuchać tego, co mówisz.
What, that, what did God tell you yesterday night? I want you to tell me.
Co Pan ci powiedział wczoraj wieczorem? Chcę, żebyś mi to powiedział.
Are we willing to learn and to receive from a child?
Czy my chcemy uczyć się przyjmować od dzieci?
How do we see them?
Jak je postrzegamy?
They are the greatest in the kingdom of God.
One są największe w Królestwie Bożym.
Do you want to be the greatest? Be like a child.
Chcesz być największy? Bądź jak dziecko.
So we need to learn about that.
Musimy się więc tego nauczyć.
Let me quote Charles Spurgeon, this great prince of preachers from the nineteenth century in England.
Pozwólcie, że zacytuję Charlesa Spurgeona, tego mówcę z dziewiętnastego wieku z Anglii.
Say not, the child may not come till he is like but know that you cannot come till you are like him.
Nie mów, że dziecko się nie nadaje, dopóki nie będzie dorosłe, ale wiedz, że to ty nie możesz przyjść, dopóki nie będziesz jak dziecko.
It is no difficulty in the child's way that he is not like you.
Problem nie polega na tym, że dziecko nie jest jak ty, ale że ty nie jesteś jak dziecko.
The difficulty is with you, that you are not like the child. Instead of the child needing to wait until he grows up and becomes a man, it is the man who must grow down and become like a child.
To nie dziecko ma czekać, aż urośnie i będzie dojrzałą osobą. To dorośli muszą się umniejszyć i stać się jak dzieci.
How often do people expect to see in boys and girls the same solemnity of behavior which is seen in older people?
Jak często ludzie chcą zobaczyć w chłopcach i dziewczynkach takie zachowanie charakterystyczne dla starszych ludzi.
It would be a good thing for us all if we had never left off being boys and girls, but had added to all the excellence of a child the virtues of a man.
Dobrze byłoby dla nas wszystkich, gdybyśmy nigdy nie przestali być chłopcami i dziewczynkami, ale do wszystkich doskonałości dziecka dodali zalety dorosłej osoby.
Surely it is not necessary to kill the child to make the saint.
Nie trzeba zabijać dziecka, żeby uczynić świętego.
This is so wise, and we need to learn from this wisdom from the past.
To takie mądre. Musimy uczyć się z tych mądrych słów z przeszłości.
Then Jesus tells us, whoever welcomes a child like this one in my name welcomes me.
Jezus mówi nam, każdy, kto przyjmuje dziecko w moje imię, mnie przyjmuje.
And that's quite something.
To coś.
In every Sunday morning meeting or every seminar or every Bible study, we want to welcome the presence of Jesus.
W trakcie każdego niedzielnego spotkania o poranku, czy w trakcie seminarium, czy studium biblijnego, chcemy powitać obecność Jezusa.
And usually we think that the presence of Jesus is something up, up there.
Zazwyczaj myślimy, że obecność Jezusa to coś gdzieś tam i gdy zaczynamy uwielbiać, ta obecność zstępuje na nas.
And when we start worshiping, his presence is coming down. But Jesus sometimes is hiding himself in the children.
Ale czasami Jezus ukrywa się w dzieciach.
Jesus says, if you welcome a little child like this one.
Jezus mówi, jeśli przyjmiecie małe dziecko, jak to, mnie przyjmiecie.
So this is something we need to hear. How do we welcome Jesus?
Więc to jest coś, co musimy usłyszeć. Jak przyjmujemy Jezusa?
How would we welcome Jesus if he phoned you and say, hey, pastor, next Sunday I want to come in your church and I want to preach in your church?
Jak byśmy Go przyjęli, gdyby zadzwonił i powiedział, hej, pastorze, liderze, chcę przyjść do twojego kościoła, żeby w nim nauczać.
I'm sure you would make a lot of advertisement, maybe even in the radio.
Myślę, że zrobiłbyś reklamy, może nawet coś w radiu.
And um, you, you would, when Jesus comes, you would send someone with an umbrella to his car so he could come to the church.
Gdy Jezus by nadchodził, wysłałbyś kogoś z parasolem do jego samochodu, tak żeby mógł wejść do kościoła.
You would uh, invite him in your office and serve him some refreshing drinks and some snacks and maybe pray with him, make sure he's feeling well.
Zaprosiłbyś go do swojego biura, poczęstował go jakimiś napojami, przekąskami, może modlił się z nim, upewnił się, że Jezusowi jest tam dobrze, bo to Jezus.
But this is Jesus. How do we welcome children in the church?
A jak przyjmujemy dzieci w naszym kościele?
I've been in some churches where the pastor is very aware of the children and very accepting and welcoming.
Byłem w takich wspólnotach, gdzie pastorzy bardzo przejmują się dziećmi, troszczą się o nie, witają je.
And when some parents are coming, he's welcoming the parents, shaking hands, but after he's bending and he sees the and say, hey, I'm happy you are here this morning.
Gdy przychodzą rodzice, witają się z rodzicami, ale potem pochylają się Dostrzegają dziecko i mówią: cześć, cieszę się, że jesteś tu dzisiaj rano.
That's a joy. That's great, Peter.
To radość, to wspaniale, Piotrusiu.
How are you since last week?
Jak się masz od zeszłego tygodnia?
Child, it feels welcome. But I've been in other churches where someone is greeting people at the <laughs> entrance of the church, but he doesn't see anyone who is under the level of his arm.
I dziecko czuje się powitane. Ale byłem w kościołach, gdzie ktoś wita ludzi przy wejściu, ale nie dostrzega nikogo, kto jest poniżej jego ramienia.
He doesn't see the children.
Nie widzi dzieci.
How do we welcome children?
Więc jak przyjmujemy dzieci?
Do we welcome them like we would for Jesus?
Czy witamy je tak, jakbyśmy witali Jezusa?
It's quite challenging.
To wyzwanie.
How do we welcome the children in our groups?
A jak witamy dzieci w naszej grupie?
And I'm not speaking about the nice children.
I nie mówię o tych grzecznych dzieciach, ale o tych trudnych,
Also, the children who are difficult to, um, to manage. And when you see him coming, you say, oh no, he's here this morning.
z którymi ciężko wytrzymać. I myślisz, ojej, to dziecko jest tutaj na zajęciach, rozwali nam zajęcia, znowu.
He will mess up my lesson once again. <laughs> How do you welcome every child?
Jak traktujesz każde dziecko?
You welcome a child as if he were Jesus himself.
Przyjmuj każde dziecko, jakby to był sam Jezus.
That's a big challenge that we need to receive and that we need to live up to.
To duże wyzwanie. Musimy sprostać temu wyzwaniu, żyć w ten sposób.
But now it's not just about welcoming children.
Nie chodzi jednak tylko o przyjmowanie dzieci, witanie ich, ale robienie tego w imieniu Jezusa.
It's about welcoming children in my name, says Jesus. What does it mean to welcome someone in the name of Jesus?
Co to znaczy przyjąć kogoś w imieniu Jezusa?
You know, in the name of Jesus, for me, for many years, it was like a magic formula.
Dla mnie te słowa w imieniu Jezusa przez wiele lat to była jakby magiczna formułka.
And if I add this formula at the end of my prayer, there is more chance that it will happen.
Jeśli dodałem ją na końcu modlitwy, była większa szansa, że tak się stanie, bo Jezus powiedział, że o cokolwiek poprosicie Ojca w moje imię, będzie wam dane.
Because Jesus says, anything you ask the Father in my name, it shall be given to you. But I did not really understood what was the sense of asking in the name.
Ale tak naprawdę nie rozumiałem, jaki jest sens, znaczenie proszenia w imię Jezusa.
And I've been thinking about that, and you know, if I think about a Swiss ambassador, if he's going to see the government in the nation where he is, in the name of Switzerland, that means that everything he will speak with his mouth is like the president or the authorities of Switzerland speaking.
Zastanawiałem się nad tym. Jeśli myślę sobie o ambasadorze Szwajcarii, który idzie spotkać się z władzami kraju, w którym przebywa, w imieniu władz Szwajcarii, to znaczy, że wszystko, co powie swoimi ustami, to tak, jakby mówiły to władze Szwajcarii.
He is representing his authorities.
On reprezentuje władze.
So when we welcome a child in Jesus' name, that means we should welcome a child like Jesus would welcome him.
Więc gdy przyjmujemy dziecko w imię Jezusa, to znaczy, że powinniśmy to zrobić tak, jakby Jezus to zrobił.
It's not just about us.
Nie chodzi o nas,
It's about how do you see this child, Jesus?
ale chodzi o to, jak Jezus postrzega to dziecko, jak Jezus by na nie patrzył, przytulił, powitał, gdy przychodzi.
How would you hug him? How would you welcome him when he comes? And this is very challenging because the child is learning who is Jesus through the way I behave with him.
To duże wyzwanie, bo dziecko uczy się, kim jest Jezus, ze sposobu mojego zachowania.
How would Jesus welcome children?
Jak Jezus podchodziłby do dzieci? Claire-Lise de Benoit, wykładowczyni Biblii ze Szwajcarii, napisała w jednej ze swoich książek: nasze pokolenie nie jest otwarte na dzieci, bo co można powiedzieć, gdy pomyślimy o setkach milionów zabitych, które są zabijane przed narodzeniem.
Claire-Lise de Benoit, a Bible teacher in Switzerland, wrote in one of her books, our generation is not welcoming to children, to say the least. When we think of the hundreds of millions it has killed and still killing before they have had time to be born. How have we taken in every child in our family, every child in our neighborhood?
Jak przyjmujemy każde dziecko w naszej rodzinie, każde dziecko z naszego sąsiedztwa?
This aspect of welcoming children is crucial in the way we work with them, and it should reflect the heart of Jesus.
Ten aspekt przyjmowania dziecka jest kluczowy, gdy z dziećmi pracujemy. Powinien odzwierciedlać serce Jezusa.
Now, We will let you go in group with a series of questions.
Teraz pozwolimy wam podzielić się w grupach i zająć się pytaniami.
And when you share about these questions or these different experiences together, feel free to open your heart, to pray for one another, and to ask Jesus for more revelation.
Gdy będziecie na nie odpowiadać, rozmawiać o nich, o swoich doświadczeniach, czujcie się wolni, żeby otworzyć swoje serce, modlić się za siebie nawzajem i prosić Jezusa o więcej objawienia.
This time of sharing is as important as the lesson that you just heard.
Ten czas dzielenia jest tak samo ważny jak wykład, który właśnie usłyszeliście.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi. Pytania. Dlaczego Królestwo Boże nazywamy odwróconym królestwem? Jak oceniam wielkość ludzi? Znajdź jak najwięcej cech dzieci, tych cech, które Bóg chce, żebyśmy pielęgnowali w naszym życiu. Jak przyjmujemy, witamy dzieci w naszej kulturze, jak przyjmujemy je w naszym kościele, w naszej wspólnocie.